Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie. Dziś Ewangelia mówi nam krótko, że rodzice przynieśli Pana Jezusa do świątyni, wypełniając obowiązek religijny, i dziecię rosło i rozwijało się w rodzinie. I tyle. Ale to jest tak zwięzły opis, jak całość Ewangelii Dziecięctwa Pana Jezusa opisana u świętego Łukasza. Zwięźle jest tam przedstawione, że po prostu Pan Jezus żył i rozwijał się w rodzinie. I spośród trzydziestu trzech lat życia Zbawiciela tu na ziemi, aż trzydzieści po, po, spędził w rodzinie, pozornie nie robiąc nic, tylko żył zwykłym życiem rodzinnym. To nam pokazuje wielką świętość wag i wagę rodziny i małżeństwa. Pan Bóg to szczególnie ukochał i chce rodzinom i małżeństwom błogosławić. Dziś jednak właśnie mówienie o rodzinie jest szczególnie ważne. Dlaczego? Bo to od was, żyjących w rodzinach, zależy wszystko. Zależy przyszłość Kościoła, który przeżywa trudności, przeżywa kryzys. Wielki ewangelizator Stanów Zjednoczonych, sługa Boży arcybiskup Fulton Sheen w jednym ze swoich przemówień powiedział: kto uratuje Kościół? Nie biskupi, nie kapłani, nie zakonnicy. To zadanie należy do was, ludu wiernego. Po to macie rozum, oczy i uszy, by ocalić Kościół. Do was należy dopilnowanie, by księża zachowywali się jak księża, biskupi jak biskupi i zakonnicy, jak przystało zakonnikom. Mocne to słowa, które pokazują rolę ludu wiernego. Ja bym jeszcze podkreślił tu bardziej rolę tej podstawowej komórki w społeczeństwie i w Kościele, jaką jest rodzina. I zobaczmy, że właśnie w różnych kryzysach często to ludzie świeccy w swoich domowych kościołach i ich wiara ratowała Kościół. Już od samej starożytności, kiedy to w początkach chrześcijaństwa w czwartym wieku był kryzys ariański, to znaczy większość biskupów wtedy wyznawała herezję ariańską. I ci, którzy trzymali się wiary katolickiej, to byli właśnie ludzie świeccy. Także święty Atanazy wtedy Powiedział słynne zdanie: oni mają kościoły, my mamy wiarę. Oni, heretycy, okupują kościoły, okupują stolice biskupie, natomiast my trzymamy się prawdziwej wiary. I Kościół wtedy wyszedł z kryzysu. I w czasach różnych krwawych prześladowań, zsyłek, na przykład na Sybir, to wiara wiernych i rodzinna modlitwa podtrzymywała wiarę. I dziś mamy również trudności, mamy kryzysy, kryzys Kościoła, wiele grzechów, słabości, takiej miałkości, byle jakości, liberalizmu. I aby skierować świat w stronę Bożego planu zbawienia, najpierw trzeba zadbać o rodziny. To z niej, z rodziny wychodzą święci, to z niej wychodzą prawdziwi kapłani i zakonnicy, to z niej wychodzi iskra odrodzenia. To dlatego szatan tak bardzo nienawidzi rodziny. Siostra Łucja z Fatimy pisała, że ostateczna bitwa między Chrystusem a królestwem szatana będzie dotyczyć małżeństwa i rodziny. I dziś widzimy, że jest to rzeczywiście pierwsza linia frontu, bo najpierw jest atak na nierozerwalność małżeństwa. Bo czy w małżeństwie jest trudno? Z bardzo wielu rozmów i spotkań z rodzinami, z konfesjonału wiemy, że tak, jest trudno. Czy w kapłaństwie jest trudno? Zdecydowanie. Czy jedno i drugie by chciało się czasem rzucić w kąt? Pewnie i my, i wy wiecie, że nieraz mogą przychodzić takie myśli, kiedy ma się już wszystkiego dość. Więc czemu tego nie możemy zrobić? Bo to są powołania na zawsze. To jest obietnica, że będę trzymał się tego powołania już zawsze, czy małżeńskiego, czy kapłańskiego, i ja muszę to wypełnić. Trzeba trwać, bo Bóg dał nam takie powołanie, a nie inne. I wspaniały amerykański biskup z Teksasu, biskup Józef Strickland, w swojej książce Światło i Zaczyn przytacza taką anegdotkę. Mieliśmy parę, która w tym roku świętowała siedemdziesiąt pięć lat małżeństwa. Zapytaliśmy ich, jak tego dokonaliście? Jak pozostaliście małżeństwem przez tak długi czas? Bardzo podobała mi się ich odpowiedź. Jest taka przyziemna. Po prostu powiedzieli, i to w ten dobry, prosty, typowy dla wschodniego Teksasu sposób. Żadne z nas nie umarło. Oboje wciąż żyjemy. Powiedzieliśmy, dopóki śmierć nas nie, nie rozłączy i nadal tu jesteśmy. Czyli prosta sprawa. Obiecali przy ślubie, że będą ze sobą aż do śmierci, więc skoro nie umarli, to Żyją ze sobą. To jest bardzo proste, bardzo oczywiste, ale jak bardzo głębokie pokazanie, że podchodzi się na poważnie do obietnic. I rzeczywiście dlatego wa- ważne jest to, żeby walczyć o małżeństwo, gdy pojawiają się kryzysy, gdy pojawiają się trudności, bo przecież obiecaliśmy, coś przysięgaliśmy, żeby dbać o rozmowę ze współmałżonkiem, o dialog, żeby być otwartym na ratowanie małżeństwa, choć czasem przychodzą rzeczywiście trudne sytuacje, nawet patologiczne, stąd Kościół pozwala na separację, żeby oddzielić się od drugiego małżonka, który w jakiś sposób jest toksyczny. Jednak to jest co innego niż rozwód, bo rozwód jest to formalne państwowe orzeczenie rozbicia świętej jedności małżeńskiej. Rozwód jednak nie unieważnia małżeństwa sakramentalnego, nie rozwiązuje go. Ludzie nadal są przed Bogiem małżonkami. Jednak często tu rodzi się zamieszanie, bo jeśli nie z naszej winy był rozwód, walczyliśmy o małżeństwo, to nie mamy żadnego grzechu, nie możemy się zadręczać. Jeśli sami natomiast doprowadziliśmy do grzechu rozwodu, ale żałujemy tego, robimy wszystko, by małżeństwo naprawić, choć często to jest bardzo trudne, albo nawet niemożliwe i nic się nie da zrobić, i nie trwamy w ponownym związku, to możemy korzystać z życia sakramentalnego. Po drugie, jest dzisiaj atak na płodność. Propaguje się aborcję, która jest oczywiście złem, ale wiele rzeczy jest złem. Nie wszystkie są tak poważne. Aborcja jest więcej niż złem. To morderstwo najbardziej ohydnego rodzaju, dlatego wiąże się z karą poprawczą, jaką jest ekskomunika. Ale podstępnie propaguje się pod płaszczykiem dobra inne niegodziwe rzeczy, jak na przykład in vitro. I na wstępie oczywiście trzeba potępić ludzi, którzy złe słowo powiedzą o dzieciach z in vitro. Czasem bezmyślnie przypisuje się takie poglądy Kościołowi. To zdecydowanie hańba i głupota, jeśli ktoś coś złego o nich powie, bo dziecko to zawsze skarb. Czy urodzone w małżeństwie, czy poza małżeństwem, czy z in vitro, czy nawet z gwałtu, zawsze dziecko jest skarbem. Jednakże nie każda metoda poczęcia jest dobra. Chyba nikt nie miałby wątpliwości co do zła na przykład gwałtu. Więc dlaczego Kościół rozeznał, że in vitro nie jest dobrą drogą? Wiele powodów można by wymieniać. Możemy dzisiaj tylko z braku czasu wspomnieć o jednym, na który zwracał uwagę polski bioetyk ksiądz Kieniewicz, że in vitro nie dba o dzieci, które poczynane są na tej drodze. Może to brzmieć paradoksalnie i ostro, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że w trakcie procedury in vitro powołuje się do istnienia wiele dzieci, by zwiększyć szanse na sukces tej metody. Część z nich, nazwana nadliczbowymi, jest zamrażana, eliminowana bądź wykorzystywana do eksperymentów.
W efekcie większość spoczętych w laboratoriach dzieci nie ma szans na narodziny. Te, które będą miały szansę na rozwój, niosą ze sobą znamię wadliwości metody skutkujące wysokim ryzykiem wad genetycznych. Nie są przez to, broń Boże, te dzieci gorsze, ale mogą być z tego powodu chore, a przynajmniej narażone na poważne choroby. Stąd Kościół roztropnie rozeznał, że to nie jest dobra droga i propaguje inne drogi, które polegają na prawdziwym leczeniu niepłodności, jak na przykład naprotechnologia, i zachęca właśnie rodziców do walki o swoje zdrowie i skarb, jakim jest płodność. Dlatego też święty Jan Paweł drugi pisał, że katolicki polityk, który popiera, głosuje czy podpisuje ustawy przeciwko życiu, za aborcją, eutanazją in vitro, popełnia publiczny grzech, dopóki go publicznie nie odwoła i nie będzie starał się tego naprawić, to jest wyłączony z życia sakramentalnego. I po trzecie, dziś jest atak na wychowanie katolickie. Zawsze mnie to zastanawiało, że jeśli dorosły chce zostać katolikiem, chce się ochrzcić, to ponad rok trwa bardzo intensywne przygotowanie. I potem też się mówi, że całe życie człowiek powinien swoją wiarę rozwijać, czytać codziennie Pismo Święte, katechizm i tak dalej. Jeśli ktoś chce iść do kapłaństwa, to czeka go sześć lat wyższych studiów, plus ostra formacja w zamknięciu, później dokształcanie, czytanie, rekolekcje, dodatkowa, dodatkowe studia czy kursy ewangelizacyjne. Natomiast do małżeństwa, do najbardziej delikatnego zadania, jakim jest wychowanie dziecka, wystarczy bieda kurs weekendowy przed ślubem i już. To jest yy, straszna dysproporcja. I czasem pytam moich znajomych, którzy mają rodziny, czy się rozwijają. I mówią, że się rozwijają, no bo w pracy jakieś są kursy organizowane przez pracodawcę, czasem pójdą na jakieś studia, po dyplomówkę, jakieś języki. Ale czy się rozwijają jako małżonkowie, jako rodzice? Dziś jest taka masa książek zdrowych, katolicko-psychologiczno-pedagogicznych o byciu dobrym rodzicem. Tyle wykładów w, w internecie, tyle kursów, które organizują różne fundacje, rekolekcji dla małżeństw, dla, dla rodzin. Można polecić wspaniałą książkę wspomnianego biskupa Fultona Sheena, Rodzice i dzieci, o katolickim wychowaniu dzieci. Pamiętajmy o tym, że rodzice są pierwszymi dla dziecka w cudzysłowie duchownymi, katechetami, nauczycielami, wychowawcami. Ksiądz, katechetka, wychowawczyni zrobi jeden procent pracy, reszta zależy od was. I to wy najbardziej przekażecie wartości dzieciom, nauczycie ich codziennej modlitwy.
Od was zależy, czy wasze dziecko zachowa wiarę, czy zbawi swoją duszę. Ale ważne jest to, żeby pamiętać też o jeszcze jednej rzeczy, że w człowieku jest wolna wola i konsekwencje grzechu pierworodnego. Dlatego nawet najlepsza katolicka rodzina może się borykać z tym, że dzieci pobłądzą. I nie zadręczajmy się, bo nie, czasem niektórzy właśnie czują ogromne poczucie winy. Co złego zrobiłem, że moje dzieci nie chodzą do kościoła? Bardzo możliwe, że nic złego nie zrobiłem. Po prostu to jest ich wybór, błędny wybór, konsekwencja jakiegoś grzechów, może jakiejś słabości, ale to jest ich wybór. I my z naszej strony powinniśmy modlić się za dzieci i nie zmuszać siłą i karami do wiary, ale dobrym przykładem. Dlatego świat dzisiaj potrzebuje świętych małżeństw i katolickich rodzin, aby, aby ten świat był przemieniony. I dziś, dzisiejszą, dzisiejsze święto jest nam dawana na wzór święta rodzina. Pan Jezus chciał żyć w rodzinie, aby pokazać, że z niej się wychodzi, z niej się najwięcej czerpie i że daje nam wzór tej rodziny. Dlatego dzisiaj w modlitwie dzisiejszego dnia, kolekcie, właśnie była prośba o ten wzór naśladowania świętej rodziny. Kiedy słyszeliśmy słowa: Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Amen.